Szukamy U. Co dalej będzie? U i K. Dobra, U i K. U i K jest tutaj. Dobra. U jest tutaj. No czekamy, niech coś tutaj wpadnie jeszcze na pomnożenie. Dobra. Następnie H, D, F. H, D, F. Tu jest H, tu jest D, tutaj też D. Tu jest F. Dobra, M nie było. Dobra, tu jest H. Następnie G, R oraz J. G, R, J. R, N. Pierwsze słowo powstaje, ok. R, G, R, J. Tu jest R. Tu jest G. Widzę, że z literką M oraz A będzie chyba problem, ale zobaczymy. Dobra. Ostatnie B, T, O. Dali O. Czy T O coś da? B, T, O. No, chyba nie. B, T, O. Jedno słowo. Z tego, co tutaj widzę, jest. Dobra. Jedno słowo. Dobra. Zabrakło niestety. Z tego, co tam widzę. Idziemy do drugiej, trzeciej. Może tutaj coś wpadnie. Zobaczymy. J, I, W. J, I, W. J. Dobra. Za dużo nie było tych literek. Teraz ta trzecia krzyżówka J i W szukamy. A czy nam dadzą, to zaraz się... No, znaczy dadzą, dali dać, ale jest, ale niestety nie za dużo. Słów oczywiście żadnych nie ma. Zawczas X, A, M, T, M i A w poprzedniej było potrzebne. Może tutaj też się przyda. A, M. Sporo tych literek oczywiście.
Słowa to chyba jeszcze nie będzie. A M, dobra. Teraz tutaj idziemy do trzeciej. A M. A, A, A. Tu jest M. Dobra. I co dalej? Ciekawy jestem, co dalej będzie. Y, E, R. R, E, Y. R, E, Y. R, E, Y. Nie widzę więcej. Teraz ta trzecia. To było A. R, R. To było A. Y. Y. Dobra. Dalej. Z, C i D. To będą jakieś słowa, coś mi się wydaje. Z, C, D. D, Z, C. Tutaj D. O, tutaj nie widzę, ale tutaj widzę. Już coś widzę, jest jazz, pierwsze słowo. Tutaj Ada już jest drugie słowo, o. Z, C, Y, Z, C, D, co ja tu mówię, Z, C, D, Y, Y był już. Z, C, D, dobra. Czyli tutaj na tej trzeciej dwa słowa są. P, O, H. P, O, H. Tutaj, tutaj dalej bez słów. W tej drugiej P, O, H. Pad, pierwsze słowo jest ok. Jedno słowo, tu było Z. Nie, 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 nie widziałem wcześniej. Dobra, i tutaj P, O, H szukamy w tej trzeciej.
P, O, H i chyba tyle. Tutaj jeszcze jest O. Dobra, i trzy ostatnie literki. G, F i B. G, F, B. Igor, druga, drugie słowo na tej drugiej. G, F, B. No i co? I chyba po dwa słowa będzie. P było? Było. G, F, B. Tu jest G, tu jest G, ale niestety nic z tego. Dobra, dalej idziemy. Z, R, G. Z, R, G. Coś ta krzyżówka ostatnio nie chce tutaj współpracować. Z, R, G. Dobra. Z, R, G. Chyba wygrane się wyczerpały w lotku. Z, R, G. Teraz co biorę tą krzyżówkę, to raczej pusto niż pełno. Chyba trzeba będzie przejść na coś innego. Dobra. H, C, K. C, H, C, H, K, K. Tu jest C. Dobra. Ostatnia C, H, K. C, K. Tu jest C, H. No i raczej to wszystko jeszcze tutaj na K widzę. Następne literki to N, Y, T. To będzie słowo na tej ostatniej N, Y, T. Na pewno jedno słowo jest. N, Y i T. Tu mamy Y, tu jest N, N, Y, T. Tutaj jeszcze jest T. Dobra, tutaj N. I w ostatniej na pewno będzie słowo, z tego co tak widziałem. Jest cyrk, no, cyrk na kółkach w, w lotku. N, Y, T.
Dobra. Myślę, że to jest wszystko. Idziemy dalej. Jedno słowo jest zaliczone. P, D, I. P, D, I. P, D, I. Dobra. W tej ostatniej. Tu jest D. Tu jest I. Raczej nie, jeszcze jedno jest. Dobra. Kolejno. W, M, F. W, M, F. Za bardzo coś się mi wydaje, że nic nie będzie w tej krzyżówce. Na szczęście całkiem na pusto nie wyjdę z odcinka. W, M, F. Dobra. Dalej. W sumie trzy ostatnie J, A i U. Na pewno się teraz posypie trochę, znaczy posypią się słowa. J, A, U. Może jakieś zguby się znajdą. Tutaj jest nurt, pierwsze słowo dopiero. J, A, U. Gaz, drugie słowo. C było, ale O, K, K było. K było, dobra. I co, dwa słowa tutaj widzę, czyli nurt i gaz. To nam nic nie daje, a w ostatniej J, A, U. A, U też coś mi się wydaje, że nic z tego. Nuta, drugie słowo. Nas tutaj O między innymi zablokuje. J, A, U. I niestety pusto się wydaje. Zobaczymy sobie kontrolne na wszelki wypadek. Zobaczymy, co tutaj za kontrolne będą. Powinny być na pewno różne. D, E niestety różne, ale dobra. No sześćdziesiąt osiem złotych było wydane, a wpadła tylko jedna wygrana, w zasadzie zwrocik trzydzieści złotych i to jeszcze w bonusie w Gwiezdnej Kasie. No dobra, będę to mnożył. Zobaczę, na co postawię. Yy, myślę, że na razie z tą mega krzyżówką sobie Dam na spokój, coś innego wezmę, może krzyżówka za dziesięć. No pomyślimy. Ja Was zapraszam na jutrzejszy odcinek. Trzymajcie się, cześć.